Siemanko z rana. Dzisiaj pokażemy Wam zielone odmiany bananów, które w tym roku sobie ładnie radziły, bo często też są pytania, które banany sadzić do gruntu na północy Polski. Przypominam, tu jest specyficzny klimat. Ogólnie w większości jest klimat taki wilgotny. No dzisiaj ze sto procent wilgoci, nie? W lato było, z dwa tygodnie, Jola, rżnęło?
No.
Dwa tygodnie takiego skwaru, to była masakra, to to wszystko praktycznie, wiecie, tak dogorywało, ledwo co dawało rady, nie? Patrzcie, na dzień dobry Musa balbisiana. Ja go dosyć długo trzymałem, nie, możesz się cofnąć, Jola, bo mam mikrofon przy sobie, żeby było widać całość. Ja go długo trzymałem w szklarni, oczywiście trochę dodał, dostał grzyba. Pryskałem wszystko przed tym deszczem, co był wczoraj czy przedwczoraj? Wczoraj padało, nie?
No.
Czym się wyróżnia balbisiana i jak łatwo poznać? Żółty pień, no i ma takie coś białe, no. Jak ja to zawsze równam z amfetaminą, ale nie biorę i nie brałem, nie mam zamiaru. Ale tak, no mąka, nie?
Mąka.
<laughs> Także łatwo jest pozba-, poz-, poznać Musa balbisianę. Nie ma problemu z tym. No Musa basjoo to tak szybko Wam przedstawię. W tym roku nawet w miarę urósł, co dziwne, bo u mnie słabo ros-, rośnie, y, basiok, ale tyle co to dostało wody i Mila Jara jeszcze widać kulki, to uhoho. Maureli z tyłu, to, to wiadomo, ale miało, nie miało być o, o Maureli, tylko o Musa. To dużo jest filmów o nich, także to rośnie super. Musa sikkimensis red tiger. To też bardzo ładnie rośnie na północy Polski, jest dosyć odporny, łatwo się zimuje, ale uwaga, bardzo długo startuje, nie, żona? Jak się go zetnie, liście do szklarni, może troszkę podrośnie tak listopad, wstaje i dopiero może kwiecień, maj rusza i większość ludzi myśli, że on zdycha. No nie, no tak ma. Pierwszy banan, który rósł. Zobaczcie, tutaj jest Musa Blue Java, niebieskie banany, taka ściema poszła kiedyś na portalach. Pisaliście do mnie, myślałem, że mnie szlak trafi, że to rośnie super w kraju, posadźcie, będą banany. O, tyle podrosło.
Ale jakieś zgrubienie jest tam, czy nie?
U... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć liści, koniec, koniec. Co zgrubienie?
U góry.
Gdzie, co?
No jak liście wychodzą, takie nie ma zgrubienia?
Tu?
No, niżej.
No nie, nie, no co ty? Co ty? Także pierwszy rok i rośnie sobie tak sobie se. Robię się, się, se. Zobaczcie tam, pokaż Jola w szklarni. Po prawej stronie. Po prawej to też jest też ten sam.
To trzeba wejść.
A nie, to nie, dobra, nie, nie, nie. Tamten jest, czekaj, jak już tam kręcisz, ja tam podejdę. To jest ten, pomyliłem. Musa textilis. W szklarni elegancko.
A ten drugi to nie to samo? Coś co na dworze?
Musa balbisiana, tak, to jest matecznik, a tam to jest odrost, nie?
No właśnie.
A i tutaj jest, wystawiłem textilisa i na dworze katastrofa. To nie chce rosnąć u nas. Idziemy dalej.
Tutaj mamy następny Musa helens hybryd. Polecam. Ja już mam z cztery pięć lat. Nie podrósł jakoś nie wiadomo jak, ale jak jest dobrze kondycyjnie i w miarę ciepły rok, rośnie fajnie. Ja mówię, przy, znaczy przypominam, tu jest do dupy klimat na tej północy. Większość może myśli, a ty mieszkasz przy morzu cieplej. Dupa prawda, ja mieszkam w takim dużym dole, mieszkamy. W dużym dole Żuławy, ja jestem metr nad poziomem morza. To sobie wyobraźcie. Właśnie, są różne rejony na Żuławach, nie? Pod Gdańsk, tak? I tak dalej. Yy, jeszcze dobra, jeszcze jeden sikki pokażemy, bo ja z zielonych tylko... A, jeszcze musella lasiocarpa. Ten pięknie podrósł. Ten jest elegancki. Za rok już powinien pokazać klasę. Nadrabiam dopiero w bananach, bo potraciłem takie sikkimensis. Jeszcze pokażemy muselę lasiocarpę. Co, ręka cię boli już, żonko?
Jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze nie boli. Tu mam muselę posadzoną w szklarni, ale też na dworze dobrze rosną. O, tylko że w tym roku po prostu nie sadziłem. Musella lasiocarpa. Sadzonki to już, o, już ze dwie albo trzy mi zostały. Także to byłoby chyba na tyle. A, tutaj mam wyjęte kochol z tyłu w szklarni. To się nie nadaje praktycznie, to nie chce rosnąć. Musa acuminata, super dwarf Cavendish, musa acuminata zwykła, które w Biedronce i tak dalej. To też do dupy lipnie rośnie. Tak samo mamy tam musę Burmese Blue. Pokaż tego dziada tam. Też słabo w gruncie, na, na dworze rośnie. Musa Apple. To samo, w szklarni jeszcze jako tako, ale w gruncie na północy lipa. Tylko nie zrażajcie się tak, bo to u mnie tak rośnie. W cieplejszych rejonach kraju powinno sobie to radzić w miarę dobrze. Dziękuję bardzo za uwagę. Do następnego filmu. O czym nagrać? Co to za miny znowu, żona? Wiecie to jak kręci wam żona, czy ktoś i miny wam strzela, jak... No to się wycierasz to.
Dobra, kończysz.
No, wyłączaj. Na razie.
Nara.